Witam, witam, aleluja! Czy kolejna reklama robi nas
Zaprosiliśmy kobiety na test. Część umyła lustra zwykłym mydłem, inne kostką Dove. Zwykłe mydło pozostawia osad mydlany. Nie widzisz tego na skórze, ale możesz zobaczyć to tu. Kostka Dove jest inna, skóra jest miękka.
No okej, tylko skąd ja teraz wezmę... O! Co ja patrzę? Akurat 4. 3 z nich umyję zwykłym mydłem. Czwarte kostką myjącą Dove. Zacznijmy od mydełka Palmolive. Następne będzie Fa. Niestety mydełko Luxia nie poddało się u zero-jedynkowieniu. W zamian mała ciekawostka z Intermarché. Ręczniki prosimy ważyć na dziale mięsnym, a mięso na dziale z ręcznikami. Przecież to takie oczywiste. I punkt kulminacyjny, kostka myjąca Dove. Zaznaczam, że jest to kostka myjąca. Kostka myjąca lustra. Jak nowe. Lusterka umyte. Możemy przystąpić do spłukiwania ich w kontrolowanych warunkach. Teraz pozostaje tylko pozostawić lustra do wysuszenia. Lusterka obeschły już na tyle, że możemy zweryfikować wynik eksperymentu. Zdecydowanie najwięcej osadu mydlanego zostawiło mydło Luxia. Zaraz po nim mydło Fa. Mydło Palmolive zostawiło niewiele osadu mydlanego. Natomiast, co może być zaskakujące lub nie, mydło Dove, przepraszam, kostka myjąca Dove prawie w ogóle nie zostawiła osadu. Wynik pozostawiam do waszej interpretacji. Nudy! Zobaczmy, co piszecie w komentarzach. Sprawdź, ile śmietany jest w puszce śmietany. No ale okej, gdzieś tutaj powinienem mieć... O! Śmietana President, brzmi trochę jak nazwa pasty do zębów, w Polomarkecie za 5,85. Oto jedna z największych tajemnic waszego dzieciństwa. Ile śmietany jest w bitej śmietanie?
I ani grama więcej. Sprawdź, czy papier Velvet nigdy się nie kończy. Który papier? Ten? Rozczaruję Was. Wszystko, co dobre, kiedyś się kończy. Natomiast możemy sprawdzić, ile tracimy, wycierając dupę innowacją roku, zamiast zwykłym szarym papierem. Zacznijmy od zmierzenia długości naszych papierów. Jak widzimy, zwykły papier skończył się mniej więcej w 3/4 długości papieru Velvet. Co z tego wynika? Ano mniej więcej tyle, że jeżeli na jeden raz zużywamy przeciętnie 50 cm papieru, to jedno użycie zwykłego papieru kosztuje nas 0,9 grosza, a papieru Velvet 2,7 grosza. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w odcinku, w którym Mr. G powie nam, czy po pedigree jest szczęśliwy i robi zdrową kupkę. A oto nasz prezydent po godzinie czasu.